Cześć, witaj na kanale Freak Toys w odcinku, w którym porozmawiamy sobie o tym, jakie figurki znajdą się niedługo na tym kanale. Będzie coś dla fanów DC, coś dla fanów Marvela i na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. A więc zapraszam na film. Figurką, od której zaczniemy nasz film, będzie figurka z Marvela, a dokładniej Marvel Legends Wong z filmu Doctor Strange in the Multiverse of Madness. Wonga jeszcze nie miałem w swojej kolekcji, a więc na pewno uzupełniam swoich ulubionych bohaterów. Na pewno będzie to bardzo fajna figurka. Szczególnie interesują mnie te dwie tarcze. Buffa nie zbieram, więc raczej pójdzie gdzieś na aukcję. Także Wong na pewno wypadnie tutaj dobrze i będzie idealnie pasował do mojej kolekcji. Kolejną figurką ze świata Marvela będzie serialowa Kate Bishop z serialu Hawkeye. Serial bardzo przypadł mi do gustu i na pewno ta figurka również będzie bardzo fajna. Na pewno warto zwrócić tutaj uwagę na podwójny staw łokciowy, a to jest duży plus. Oczywiście mamy tutaj buffa od Ultrona, którego nie zbieram, więc również gdzieś poleci na jakąś aukcję. Także zostawię przy samej figurce i mam nadzieję, że będę z niej zadowolony. Oczywiście to nie koniec serialowych figurek od Marvela, ponieważ musiał tutaj zagościć, musiał. Była to najbardziej wyczekiwana figurka od dawna przeze mnie, a jest to Moon Knight. Moon Knight, oczywiście serial był dobry, chociaż jak każdy znalazłem tam parę minusów, ale naprawdę sam design tego bohatera bardzo przypadł mi do gustu i figurka również, jak widzę, bardzo oddaje wszystkie plusy tego kostiumu i na pewno również fajnie będzie się prezentował na mojej półce. Do Mr. Knighta nie jestem jakoś mocno przywiązany, ewentualnie gdzieś, jeżeli go znajdę w jakiejś dobrej cenie, możliwe, że go dokupię, ale jednak Moon Knight to był ten numer jeden. I to tyle, jeśli o niego chodzi. No, jestem już zadowolony. Kolejny serial, kolejna figurka, a tym razem jest to She-Hulk. Mogę niektórych zdziwić, ale w dniu kręcenia tego filmu serialu She-Hulk jeszcze nie oglądałem. Wynika to z małego problemu z Disney Plusem, ale mam nadzieję, że niedługo nadrobię ten serial. Słyszałem różne opinie o nim, ale jeśli chodzi o samą figurkę, to ta na razie prezentuje się bardzo dobrze i chyba tutaj o to chodzi. Jaki będzie serial? Zobaczymy. Na razie figurka na plus. Oczywiście mamy tutaj w zestawie buffa od Ultrona, którego również gdzieś wystawię na aukcję, także serdecznie zapraszam chętnych. No i co? Zobaczymy. Jeżeli figurka będzie po wyciągnięciu z pudełka wyglądała tak samo dobrze jak w pudełku, to nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń.
I ostatnią figurką z Marvela będzie Namor. Namor z filmu Czarna Pantera Wakanda Forever. Po raz pierwszy mam do czynienia z pudełkiem kompletnie zabudowanym. Marvel, a raczej Hasbro, przeszedł teraz na ekologię, zabudował wszystko kartonikiem. I tak naprawdę, czy to jest dobre? No nie wiem, bo dopiero po wypakowaniu tej figurki zobaczymy, jak wygląda w środku, tak? Teraz praktycznie kupujemy kota w worku i mam nadzieję, że z figurką będzie wszystko ok, będzie pomalowana tak jak należy. No i co? No? Co do filmu, na to chyba też będzie trzeba poświęcić jakiś odcinek. Sam Namor mnie zainteresował, także kupiłem figurkę i mam nadzieję, że wszystko z nią będzie ok. Przechodząc do figurek DC, zaczynamy mocnym uderzeniem, a jest to filmowy Black Adam. Oczywiście figurka Rocka Johnsona z bardzo ładnie odwzorowaną twarzą, także myślę, że figurka będzie dosyć solidna. Kupiłem ją jakiś czas temu tak naprawdę, jeszcze przed premierą filmu, ale czekałem z recenzją, aż obejrzę film. Myślę, że teraz to będzie miało trochę więcej sensu, ponieważ już wiem mniej więcej, o co tam chodziło. Także figurka na pewno fajna. Martwi mnie jedno, ponieważ większość figurek z DC, jakie posiadam, jest w skali 6 cali. Ta figurka jest 7-calowa i obawiam się, że będę musiał ustawić ją gdzieś indziej, ale zobaczymy. Na pewno sobie porównamy te figurki na recenzji, także myślę, że jest na co czekać. Jeden z ostatnich figurkowych zakupów to zakup komiksowego Azraela. Jest to nie mój zakup, bo jak wiecie, komiksowych figurek nie zbieram. Kupił ją mój kolega Adam z kanału Komiksomania i poprosił mnie znowu, abym ją zrecenzował, także figurka wygląda dosyć ładnie. Jest to oczywiście Azrael z komiksu Batman Knighfall. No i cóż, mam nadzieję, że przypadnie i Wam, i Adamowi jak najbardziej ta figurka do gustu. Jak dla mnie jest na pierwszy rzut oka ok, ale jednak komiks to nie moja bajka. Dosyć długo też zastanawiałem się nad zakupem tej figurki, a jest to Lobo. Lobo oczywiście nie miał swojego filmu jeszcze, nie doczekaliśmy takich czasów. Cóż, więc zdecydowałem się na zakup tego Lobo. Figurki Lobo jeszcze żadnej w swojej kolekcji nie miałem i chyba głównym to było powodem jej zakupu tak naprawdę. Chociaż sama figurka też prezentuje się bardzo dobrze i mam nadzieję, że również spełni moje oczekiwania. Na pewno ustawię ją gdzieś obok Swamp Thinga może. Myślę, że tam znajdzie swoje miejsce.
Szkoda, że McFarlane nie wydał tej figurki razem z tym wielkim motorem. Nie pamiętam, jak się nazywa, ale myślę, że wiecie, o co chodzi. Także zobaczymy. No i ostatnią figurką w tym filmie, jaką udało mi się zakupić, jest to figurka z drugiej ręki, ale w bardzo dobrym stanie i nawet w pudełku. W pudełku, gdzie jest oczywiście karta, jest podstawka, nic tutaj nie było wyciągane poza samą figurką, a jest to Joker. Joker z gry Arkham Asylum. Także pewnie się ciekawicie, po co mi taka figurka? Otóż mam mały plan zbudowania takiego gamingowego świata Batmana. I oczywiście wychodzi też dużo figurek teraz od McFarlane'a. Seria 4 figurek, a w sumie 5, bo też jest tam Buff, czyli Batman, Catwoman, Pingwin oraz Ra's al Ghul, gdzie złożyć możemy Salomona Grundy. I tam już będzie 5 postaci. Joker będzie szósty. W planach mam jeszcze Bane'a. Widziałem też zapowiedzi Mistera Freeze, czy też Zagadki, Riddlera dokładnie. Także myślę, że uda mi się zbudować takie uniwersum najgorszych wrogów Batmana i fajnie to ustawić na półce. Także właśnie po to ten Joker jest mi potrzebny. O dziwo tego Jokera już bardzo ciężko znaleźć. Na szczęście mi się udało. No i jestem z niego bardzo zadowolony. No i cóż, przyszedł czas podsumowań. Mamy tutaj 4 figurki DC, 5 figurek z Marvela. Także Marvel zawsze górą. Nie, oczywiście żartuję. Uwielbiam wszystkich superbohaterów, czy to DC, czy Marvel. Nie ma to znaczenia żadnego. Także mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, że będziecie zaglądać na te recenzje tych figurek. I cóż, do zobaczenia w następnym odcinku. Pamiętaj, aby zostawić łapkę w górę, subskrybować kanał, no i inne bla bla bla. Także do zobaczenia, cześć!